Yo, tu Pendzik. Dzięki za nominację, Kane. To lecimy. Gorące 16. COVID-19, mówię ci, ziomuś, lepiej zakładaj tę maskę, ej. Gorące 16, na Siepomaga bije, teraz pokaż twoje wsparcie, ej. Na stereo masz mnie, podczas nawijania czasem zdarza mi się kaszleć, ej. Odwiedzam rap grę, podaj powód to nawinę, tylko daj mi kartkę, wow. Zobacz, jak to banga, gorąca szesnastka, będzie wiatr ma w żaglach, wow. Chociaż nie ma Majka tam w łóżeczku, Majka to jest moja bajka, wow. Wersy jak petarda, wpisane mam w startach, dobra pogadanka, wow. Wyszczekana małpa, mam jeszcze szampan w szklankach i zdrowie, wariat, wow. Dzięki za nominację sam stworzę, bo ta mi nie leży. Politycy są chorzy, nie chcę znów więcej te kłamstwo uwierzyć. Kręcę się jak Sonic, mieląc te puste reguły na wiór. Jak COVID zadzwoni, to moi znajomi wyślą mu pocztą ten stalowy sznur. Woo! Także dzięki za nominację, Kane. I dzięki za nominację, Filius. Chciałbym nominować Kucala, Kipera i jego brata też Kipera. Dzięki.